Cześć wszystkim, dzisiaj komentarze po meczu Juventus kontra Roma, a nas najbardziej interesuje ten mecz pod kątem tego, że Arek Milik zadebiutował w Juventusie Turyn. Nieprawdopodobny mecz, nieprawdopodobne spotkanie. No mieliśmy tutaj praktycznie trójkę Polaków, Nikola Zalewski, Szczęsny, Arek Milik. No właśnie, jak wyglądał debiut Arka Milika, jeśli chodzi o Juventus Turyn, a także powrót do Serie A. Kapitalny występ Nikola Zalewskiego, a także na tym meczu był selekcjoner reprezentacji Polski Czesław Michniewicz. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Co prawda wynik nie jest jakiś emocjonujący, bo jest to wynik 1-1. Bramkę dla Juventusu zdobył Vlahović już w drugiej minucie meczu, natomiast bramkę dla Romy zdobył Abraham w 69 minucie. Natomiast jest to nieprawdopodobny, ciekawy mecz, mecz poglądowy też dla nas tutaj w kontekście reprezentacji Polski. Bardzo ważny mecz pod tym względem, że Arek Milik zadebiutował w Juventusie Turyn. Muszę powiedzieć, że nareszcie, nareszcie fajnie zobaczyć Arka Milika w topowym klubie. Znaczy Olimpik też był topowy, tak, ale no to nie było to, każdy chyba z nas wie po prostu, że Olimpik to nie był ten klub, do którego wszyscy tak naprawdę byśmy no, przykleili czy przymierzali tutaj Arka Milika, no to musi być zupełnie inny klub, w którym Arek Milik będzie występował. Ja nie mówię, że on tam się gorzej prezentował, czy się źle czuł, tak, natomiast no, chyba oczekiwania nasze są zdecydowanie większe niż Olimpik Marsylia. No i Arek Milik taką szansę dostał. Dostał minutówkę, wszedł w drugiej połowie, nie miał zbytnio dużych możliwości, okazji do tego, żeby zaprezentować się. Rzeczywiście walczył, szarpał, starał się, dogrywał też piłki, natomiast no, też był to zbyt krótki czas, żeby ocenić właśnie go w tym spotkaniu. Bardzo ważna była jednak interwencja Milika jako obrońcy, akurat zaskakująca, nie z przodu jako obrońcy, ponieważ wybił piłkę z linii bramkowej. Praktycznie 3 czy 4 zawodników Juventusu Turyn, każdy na każdego patrzył, ale ostatecznie to Milik wybił piłkę. Piłka, która pewnie zmierzała do siatki, tak byłby praktycznie kolejny gol, a więc Roma by zwyciężyła wtedy 2-1. Natomiast tak się nie stało, więc Milik, można powiedzieć, nie zdobył gola, ale uratował praktycznie tutaj Juventus przed stratą gola. Tak to wyglądało. Nikola Zalewski grał w tym spotkaniu oczywiście w Romie. Nieprawdopodobny występ tego zawodnika. Kapitalny mecz, odbierał piłki, szarpał, dawał praktycznie sygnał do gry, szedł na bramkę przeciwnika. Bardzo, znaczy, no też nie mówmy, że tak w skali od 1 do 6 po prostu to 6 taki perfekcyjny, ale bardzo dobry występ na tle innych zawodników, nawet na tle praktycznie zawodników tutaj Juventusu Turyn. Naprawdę był widoczny.
Tutaj Nikola Zalewski, bardzo dobry występ. Wojtek Szczęsny też pewny praktycznie występ. No, Wojtek trzyma swój wysoki poziom, nie spada praktycznie poniżej jakiegoś poziomu niższego, więc tutaj nie można mieć do niego jakichś większych pretensji, tak? Nawet jak tutaj była ta bramka, to też nie można mieć pretensji do Wojtka Szczęsnego. Więc tak to wyglądało. A zobaczmy sobie na te statystyki, bo te statystyki były wyrównane. Mamy 14 strzałów po stronie Juventusu, Roma 8, strzały na bramkę 3 do 4, posiadanie piłki mniej więcej te same po 50% prawie że, podania 500 do 390, celność podań no powyżej 80%, ale to zawsze mówię w przypadku tych topowych drużyn, jednak ta celność podań musi być powyżej 75%. Faule 16 do 7, a więc widzimy, kto tutaj częściej faulował, żółte kartki 2 do 2, czerwonych nie było, spalone 0 do 1 i rzuty rożne 4 do 5, czyli mniej więcej tak samo. Ale naprawdę tutaj no, tabela wygląda w ten sposób, ale jeszcze mecze trwają. Pierwsze miejsce Milan, drugie Lazio, trzecie Torino, czwarte Roma, a Juventus siódme, tak, a więc daleko, daleko, no ale mówię, te mecze jeszcze trwają, nie ma co na to się po prostu patrzeć, coś tym się sugerować. Także kapitalny występ, mówię tutaj Nikola Zalewskiego, bardzo dobry występ, bym powiedział, Arka Milika, no i bardzo dobry występ tutaj Wojtka Szczęsnego. Mamy tutaj właśnie, jak ta drużyna wyglądała. Zresztą po stronie Juventusu było sporo zmian, sporo praktycznie tutaj rotacji. Vlahović wszedł pod koniec tego meczu, wszedł tutaj Moise Kean. Tak to właśnie wyglądała sytuacja. Mieliśmy też Dybalę, tak? Dybala, który po prostu grał w Romie, no Dybala, który tyle lat grał w Juventusie Turyn. Niektórzy się śmieli, czy po prostu nie zapomni się, źle nie poda piłki. No i mamy Arka Milika, który wszedł w 77 minucie, to zobaczmy sobie, on bardzo późno wszedł, a zdążył praktycznie drużynę uratować przed stratą bramki, asystował, dogrywał, był bliski strzelenia gola. Także jak na te 13 minut, no na te kilkanaście minut tam, bo jeszcze doliczony czas gry, to naprawdę bardzo dobry występ tutaj Arka Milika. Mamy bardzo dobry występ tutaj Arka Milika. Muszę powiedzieć, że tutaj Allegri naprawdę mocno rotował tym zespołem, tą drużyną, jeśli chodzi o Juventus Turyn. No ale tak właśnie tutaj wygląda sytuacja taktami. Abram, który zdobywa bramkę, natomiast asysta tutaj jest Paulo Dybali. Paulo Dybala asystuje. Jeśli chodzi o to spotkanie, mamy gol w 69 minucie. Tak to się po prostu zakończyło. Zakaria, no muszę powiedzieć, że dobry występ Zakarii praktycznie w tym meczu. Co prawda wszedł w drugiej połowie, ale naprawdę dobrze się prezentował. Zalewski, który też wszedł w drugiej połowie w 46 minucie, ale był widoczny, tak? Był widoczny praktycznie. Była to na pewno zmiana na plus. Dziwię się, że nie zdecydował się tutaj tak trener Romy na to, żeby Zalewski grał od pierwszej minuty, bo musiał widzieć go po prostu, tak? Tutaj jak prezentuje się na treningu, bo naprawdę bardzo dobrze się prezentował. Moim zdaniem powinien dostać szansę na to, żeby grać od pierwszej minuty tego spotkania, od pierwszej minuty tego spotkania.
Powiem trochę tak, dla mnie trochę dziwne było to spotkanie, ten mecz z tego względu, że było tak dużo praktycznie tych zmian, wydawało się, jakby to był mecz jakiś tutaj ten towarzyski, czy treningowy, czy jakiś sparring, bo tak duża rotacja. Nie wiem, czy to też nie była kwestia zgubienia taktyki, tak, no bo te zmiany, wchodzą inni zawodnicy, inne ustawienie, ale tak to wygląda. Pamiętajmy, że Arek Milik po prostu dużo zrobił w tym spotkaniu, zwłaszcza że to były pierwsze jego minuty w Juventusie. No wiadomo, nie zapomniał się gra w piłkę, znał tych zawodników, piłkarzy, ale w tym zestawieniu po prostu wchodzą do tej drużyny, to moim zdaniem tak sobie dobrze po prostu poradził, tak? Na pewno sobie bardzo dobrze tutaj poradził. Więc tak wygląda sytuacja i jeśli chodzi o debiut Arka Milika w Juventusie Turyn, to też bardzo szybko, szybko przebiegło wszystko, tak? No bo parę dni temu, ile 3-4 dni temu został ogłoszony jako nowy piłkarz Juventusu Turyn, a już praktycznie występuje w barwach Juventusu, więc wszystko po prostu poszło bardzo szybko. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. No i napiszcie w komentarzach, czy rzeczywiście Arek Milik będzie miał szansę na występy regularne w Juventusie. No wydaje mi się, że tutaj będzie też rotował ten Allegri, tak? Więc to nie jest tak, że powiedziane, że będzie po prostu co mecz Arek Milik występował od pierwszej minuty. No ale zobaczymy, tak? Jak tutaj będzie wyglądała sytuacja. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.